Dzień dobry moi drodzy, witam Was na odcinku specjalnym. Poczułam, że potrzeba będzie więcej informacji na czas pełni Księżyca w znaku Ryb oraz całkowitego zaćmienia Księżyca również w tym znaku. 7 września czeka nas ciężki energetycznie czas. Pełnia Księżyca, pełnia to czas kulminacji, pełnia to czas kumulacji również, zakończeń jasnych wizji, bardzo często jasnych snów, ale też takich energii melancholii i powrotów do przeszłości. Zachęcam Was do udziału w live'ie, który odbędzie się 6 września w sobotę o godzinie 20. Zapraszam Was na wieczór z kartami. Wyciągniemy sobie przesłania dla Was na ten czas, na czas miesiąca września. W miesiącu wrześniu będziemy się znajdowali w korytarzu zaćmień, więc od zaćmienia do zaćmienia, od zaćmienia Księżyca w znaku Ryb do pierścieniowego zaćmienia Słońca, które będzie miało miejsce wraz z nowiem Księżyca w znaku Panny 21 września. Zakończymy ten korytarz zaćmień, więc ten czas od pełni do nowiu będzie wyjątkowo ciężkim energetycznie czasem. Pełnia to też czas takiej kulminacji, kumulacji, no i oczywiście zakończeń. Zapraszam Was na live, ponieważ będziemy sobie mówili o rytuałach, które warto przeprowadzić w czasie pełni. Porozmawiamy sobie o oczyszczaniu jajem, porozmawiamy sobie o oczyszczaniu energii samodzielnie w domu. Zapraszam Was też na czytania prywatne. Pracuję sobota, niedziela, mam jeszcze wolne terminy. Zawsze zostawiam sobie, nawet jeżeli pełnia wypada w weekend, zostawiam sobie przestrzeń, bo wiem, że przyjdą do mnie dusze, które tego będą potrzebowały. W pełni widzę najjaśniej. Mam takie momenty, że nie potrzebuję kart, żeby coś poczuć i żeby coś zobaczyć. Tak więc zachęcam Was również do czytań nagranych. Czytania nagrane dostajecie w postaci prywatnego filmu 40-minutowego, czasami 50-minutowego czy godzinnego. Jest to film, który widzicie tylko Wy, więc dostajecie go w prywatnym linku. Macie nieograniczoną liczbę wyświetleń, odtworzeń. Ja widzę, jak z tymi filmami pracujecie. Tym razem polecę Wam przede wszystkim czytania lekcji i długi karmiczne, to co każdy już powinien mieć przerobione. Karma czy sukces. Więc lekcje karmiczne, sprawdzamy Waszą karmę rodową, sprawdzamy Wasze lekcje karmiczne do przepracowania oraz sprawdzamy, jakie lekcje i długi nosicie po przodkach w Waszym rodzie. Zachęcam Was też do indywidualnych horoskopów osobistych na pierwszy rok numerologiczny, który zaczynamy od 21 września, no i będzie trwał do września 2026. Na tym czytaniu dostajecie wiadomości na każdy miesiąc od września 2025 zaczynając, na wrześniu 2025 kończąc. Wspomagam się tam kartami Tarota, kartami cygańskimi, bardzo silnymi kartami oraz kartami anielskimi.
Dobieram na każdym czytaniu dla Was kryształ, talizman oraz archanioła opiekuna. Tytułem wstępu dziękuję wszystkim subskrybującym, zachęcam Was wszystkich do subskrypcji, do włączenia dzwoneczka. Dostaniecie powiadomienie o tym, że rozpoczyna się transmisja live właśnie 6 w sobotę i przechodzimy sobie do wiadomości z kart Tarota. Pierwszą kartą od lewej strony jest piątka pucharów. No więc piątka pucharów jest to karta, gdzie mamy energię płaczu nad rozlanym mlekiem. Mamy taką energię, gdzie jesteśmy w nostalgii, w takiej, z jednej strony płaczemy, że coś się wydarzyło i nie mamy możliwości cofnięcia tego, co się wydarzyło. Inni będą odczuwali energię żalu nad tym, że w coś nie weszli, że coś przegapili, że przegapili jakąś taką istotną szansę. Natomiast w piątce pucharów też odczuwamy rozczarowanie, smutek, stratę, czujemy osamotnienie. To też jest karta zawodu miłosnego. Jeżeli piątka pucharów dotyczyłaby takich tematów finansowych, to jest użalanie się nad sobą, że gdzieś te finanse zostały pokierowane nie w taki sposób, w jaki pokierowane być powinny. Piątka kielichów mówi o tym, że gdzieś ponieśliśmy straty, że mamy energię myślenia o tym, że coś zostało zaprzepaszczone. Zachęca też oczywiście ta karta do tego, żebyście mieli nadzieję na coś nowego, żebyście pogodzili się z tymi stratami, które mieliście i mieli nadzieję na to, że nowy rok numerologiczny, czyli już ten wrzesień, połowa września przyniesie Wam nowe szanse, nowe możliwości i nowe rozdanie. Piątka pucharów w tematach zawodowych oznacza, że czujecie się nie dość wartościowi, niespełnieni, nieszczęśliwi w obecnym miejscu, w którym pracujecie, w obecnej sytuacji zawodowej. Czujecie, że chcielibyście więcej, ale no niestety nie robicie więcej. Może warto poszukać zajęcia, które da Wam więcej satysfakcji, da Wam więcej spełnienia. W aspekcie miłosnym piątka kielichów mówi o końcu związku, końcu relacji. Ten związek mógł się już dawno zakończyć, ale Wy gdzieś nie możecie się z tym pogodzić. Łapcie swoje przekazy. Nie każdy jeden przekaz rezonuje z każdym. Ta karta mówi, że cierpicie z powodu jakiegoś rozczarowania miłosnego, a może żywicie urazę do swojego partnera. Natomiast ta karta radzi, jeżeli zakończyły się jakieś tematy, to naprawdę niech one zostaną w przeszłości. Nie rozpamiętujcie tego, co było w przeszłości, bo ona tutaj płacze nad potłuczonymi naczyniami, no mleko się rozlało i nie cofniemy tego. Nawet jak poskleja te Poskleja te naczynia, no to i tak one będą miały uszczerbienia i będzie widać to na nich, że już nie są nowe, już nie są piękne, nieskazitelne, tylko są posklejane. Tak więc może nie warto sklejać czegoś, gdzie co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. No nie da się zapomnieć pewnych tematów, które się wydarzyły w relacji. Po prostu pewnych rzeczy nie da się posklejać. Kolejna karta to karta wisielca. Może, jeżeli nie dotyczyła Was piątka pucharów, to może wiadomość wisielca jest dla Was. Tutaj mamy kartę kapitulacji, zawiśnięcia czegoś, zaniechania czegoś, poświęcania się energii tego, że wkładacie w coś całe swoje zaangażowanie, a tu nic nie wychodzi. Ta karta też czasami mówi o urwaniu kontaktu z kimś, urwaniu relacji, a czasami mówi o spojrzeniu na coś z całkiem innej perspektywy, z nowej perspektywy. Tutaj coś może zawisnąć, coś może chwilowo być takie zaniechane, ale później zobaczycie w karcie siódemki rydwanu, że to pójdzie do przodu. Natomiast jeżeli byśmy kartę głupca, dlaczego powiedziałam głupca? Wisielca. Wszystko traktujmy jako znaki. Głupiec w tarocie to rozpoczęcie nowego projektu, więc mógł komuś zacząć się nowy projekt i zostać zastopowany i zostać zablokowany. Spokojnie ruszy do przodu. Natomiast karta wisielca w tematach finansowych oznacza to, że poświęciliście swoje zaangażowanie na coś, co niestety nie zostało docenione. Może postanawiacie rozpocząć bardziej zrównoważony styl życia. Nie gonimy za finansami, tylko staramy się bardziej gospodarnie zarządzać majątkiem, który mamy. Tak więc, co dla Was to oznacza? Niekiedy wisielec oznacza stratę, która umożliwia rozpoczęcie nowego rozdziału w życiu, bez dotychczasowego balastu, który dźwigaliście na plecach. Dla każdego coś innego. W tematach zawodowych musicie dokonać pewnych zmian na polu zawodowym. Jest też pokazana dobra wiadomość w tej karcie. Nie śpieszcie się, spokojnie. Złapcie głęboki oddech. Na spokojnie będziecie mogli podejmować decyzje zawodowe, ale jeżeli coś puścicie, odpuścicie, coś będzie musiało chwilę poczekać, żeby później ruszyło. Spróbujcie myśleć nieszablonowo i spojrzeć na tematy zawodowe z nowej perspektywy. W tematach miłosnych, no to jest urwanie kontaktu albo jakiś kontakt wraca, gdzie nie mieliście długo tego człowieka w życiu, więc może się odezwać do Was ktoś, kto już długo w Waszym życiu nie był. To też może być powrót ekspartnera dla jednych, powrót eks-przyjaciela, przyjaciółki dla drugich. Wisielec może sygnalizować zakończenie związku, który stracił dotychczasowy blask, albo przerwę, zastanowienie się nad tym, co w związku idzie nie tak. Potrzebujecie chwilowej przerwy od partnera i ta przerwa zrobi Wam zdecydowanie dobrze. Zrobi Wam dobrze, tak więc nie przejmujcie się. Następnie mamy kartę siódemki. Siódemka to rydwan. Więc sprawy, które zawisły, ruszają. Ruszają takie tematy związane ze sprawami zawodowymi. Macie siłę woli, macie determinację. To jest też karta podróży, więc może czekać na Was jakaś podróż. Natomiast siódemka mówi o tym, że opanujecie takie energie, gdzie są przeciwstawne, czyli będziecie mogli pogodzić wiele spraw naraz, całkowicie różnych. W tematach finansowych ta karta radzi, żeby na siłę nic nie przyspieszać. Jedyne, co możecie w tej chwili zrobić, to zapanować nad kwestią finansową i pokierować ją za pomocą swojej siły woli w taki sposób, żeby doprowadzić ją do szczęśliwego finału. W tematach zawodowych rydwan służy jako przypomnienie, żebyście się nie śpieszyli, osiągniecie sukces, jeżeli zapanujecie nad samym sobą. Posiadacie wszelkie środki do tego, żeby przezwyciężyć trudności, tylko nie na szybko. Same energie przyspieszą. To zobaczycie, jak przyspieszą energię po tym korytarzu zaćmień od 21. Natomiast tutaj wytyczcie sobie cel, miejcie determinację, miejcie siłę woli, żeby w odpowiednim kierunku jechać, moi mili. W aspektach miłosnych ta karta sugeruje, żeby poświęcić nieco czasu na rozwój osobisty. Więc nie zatracajcie się tylko w związku, w tym, żebyście partnera pchali do przodu. Czas na rozwój własny, czas na rozwój osobisty. Zamiast szukać nowej miłości dla singli, poświęćcie się swojemu rozwojowi, popchnijcie swoje życie do przodu. Nie szukajcie partnera na siłę. Kto ma być dla Was, przyjdzie i przyjdzie w tym nowym roku. Natomiast teraz skupcie się na rozwoju, na karierze, na rozwoju takim zawodowym również. Może być też pokazane w tej karcie podniesienie kwalifikacji zawodowych. Może być pokazana podróż, która Was rozwinie duchowo, a może być też pokazana podróż służbowa. Dla każdego coś innego. W jakich aspektach dotyczą Was te karty, to już Wy sami ocencie, czy wszystkie wiadomości są dla Was, czy jedna z wiadomości jest dla Was, czy może dwie z wiadomości są dla Was, moi drodzy. Życzę Wam cudownej pełni. Do zobaczenia 6 września.
O godzinie 20 tutaj na kanale YouTube. Jestem ciekawa, z kim się widzimy. Zapraszam Was, bo to będzie świetny live, taki informacyjny. Powiemy sobie o rytuałach, ale również wyciągniemy sobie karty dla Was, więc będziecie mogli skorzystać z mojej konsultacji. Ściskam Was, zachęcam Was do podbić mojego filmu. Będę robiła więcej takich informacji właśnie z kart Tarota. Jeżeli będę czuła potrzebę, że ktoś potrzebuje mnie usłyszeć, będę robiła tych przekazów więcej. Będzie mi miło, jak docenicie moją pracę. Ściskam Was i do zobaczenia w sobotę.